Jaki przelew, jakie dwa tygodnie to podatek. Ja tylko cash, nie rozumiem netto brutto znaczeń. Kamery flash, gdzie nie pójdę, widzę kurwy tajne. Jak Gucci dress, tam gdzie reszta w koszuli z krawatem.
Ciap, ciap, ciapak wybujany jak cyce starej baby. Z pierwszej ręki sort, tak, czyste materiały. Ściągam ludzi wzrok jak dach czary mary. Wszystko za gotówkę, nie na kredyt, nie na raty. Ciapak wybujany jak cyce starej baby. Z pierwszej ręki sort, by, z pierwszej ręki sort, tak, czyste materiały. Ściągam ludzi wzrok jak dach czary mary. Wszystko za gotówkę, nie na kredyt, nie na raty.
Pa, pa, paprykarz wybujany jak oczko w żółtym rari. Ze mną same koty, czujesz się jak na safari. Tylko brudny profit, ale zawsze czyste Nike. Instagram świruje, atakują znowu szlaufy, palę blaty. Ona mówi ci, że tęskni, wiem to chujowo brzmi, bo właśnie brała do gęby. Wykopię sukę za drzwi, będzie udawać, że święta się nie daje oszukać, bo nie przekręcisz przekręta.
Ciapak wybujany jak cyce starej baby. Z pierwszej ręki sort, tak, czyste materiały.
Brawo.
Ściągam ludzi
No pierdol się, kurwa, złotówa jebana dziwko!
Ale ja cię nie uderzyłem, kurwa! Mam ci dać klipa do chuja?
Tak.
A weź stań tutaj, weź stań tutaj, tu, w tej kratce.
No stoję. Właśnie rozjebałeś kowadło, żeby coś.
Czekaj, ty zrobić no.
Dobra, ja to daję na odcinek, kurwa. <laughs> Jakie to jest, kurwa, dobre. Ja pierdolę.
Spłaszczoną, spłaszczoną głowę ma.
Mówię to kurwa Bóg spłaszczony, to ty masz.
Bardziej.
Pisz G Zalos Honda.
Jest zależy gej.
G Zalos Honda.
Muszą być, muszą być chyba cztero te, czteroliterowe.
Poczekaj.
O jest, dobra.